Klub Prawo i Sprawiedliwość.
Wysoka Izbo, chciałam zadać pytanie, czy przypominają sobie Państwo, jak wyrzucani byli dziennikarze i twórcy z mediów publicznych, z Polskiej Agencji Prasowej po tym, jak rządy objęła koalicja nad nimi PO, PSL, SLD. Ja przypomnę kilka nazwisk. Bronisław Wildstein, Rafał Ziemkiewicz, Jacek Karnowski, Krzysztof Skowroński, Marek Pyza, Anita Gargas, Katarzyna Hejke, Tomasz Sakiewicz, Jacek Sobala, Michał Karnowski, Anna Sarzyńska, Witold Gadowski, Mariusz Pilis, Agata Ławniczak, Jolanta Hajdasz, Wanda Zwinogrodzka, Artur Dmochowski, Piotr Skwieciński, Maciej Świrski, Krzysztof Karbowski, Marcin Wikło, Bartłomiej Wróblewski. Minuty nie starczy, żeby wymienić wszystkich. Wyrzuciliście wszystkich, którzy nie byli wam powolni, wszystkich, którzy byli krytyczni wobec tej koalicji. Został jeden Jan Pospieszalski. Tych, do których nie mieliście pełnego zaufania, wyrzuciliście do firmy leasingowej. To jest wasz szacunek do wolności słowa. Dziennikarze w leasingu. Pod waszymi rządami, pod rządami również pani Pomasko, wyleciałam z telewizji publicznej rządzonej przez pani kumpli z partii. Przyszli prosto z Ministerstwa Kultury. Mam wymieniać nazwiska?
Bardzo proszę o spokój.
Wstydu nie macie, nic nie wiecie o wolności słowa. Pod waszymi rządami powstał drugi obieg niezależnej informacji, niezależnych portali i niezależnych filmów dokumentalnych, które były zakazane w telewizji publicznej. Wstydu nie macie, nie było takiej ekipy po 89 roku, która tak uderzyła w wolność słowa w Polsce.
Pani poseł, proszę kończyć. Bardzo dziękuję.
Teraz zagarnięte przez was media publiczne chcemy oddać Polakom.
Pani poseł, proszę kończyć.
Oddać.